Dzisiaj zagramy sobie na Craftcube na Anarchia 2. Jest właśnie mało osób, więc zbudujemy dzisiaj sobie bazę, gdzie będziemy wszystko trzymać. Spróbuję nawet. No więc idę tylko na homa mojego, bo tam mam mój kilo przypadkowo wyrzuciłem. I w ogóle ja myślę, że wy nie polubiliście mojego daily, że wy lubiliście, jak nie było w ogóle jeszcze u mnie daily. Bo jak patrzę na moje filmy stare, to one robiły więcej wyświetleń, a teraz to robią po jakieś 6, 21, 8 tysięcy. Jakby wam się po prostu to nie spodobało to daily. A idziemy na RTP. Ja nie wiem, czy ja mam skończyć to na daily, czy nie. Jak chcecie. Jezus, jakbyście się pytali, jaka jest godzina, o której to nagrałam, to jest 2:34. Bo co pamiętam, jak na jakiejś edycji Craftcube'a. Pamiętam, jak na jakiejś edycji Craftcube'a było chyba tam, no, było Anakilofy i miecz Ana. To było piękne, że się biło, a teraz mamy taki miecz słaby. Ja też mam. Ale dobra. Więc jest tu zgryfowane, ja idę gdzieś dalej może. I w ogóle, jakbyście chcieli więcej odcinków z Craftcube'a, to zrobię dla was. W ogóle jakby ktoś z administratorów z Craftcube'a oglądał to ja nie proszę, tylko czy bym mógł mieć tu tylko mini media. Bo by mi ona bardzo by pomogła. Wtedy bym mógł z tego serwera cały czas nagrywać. I proszę nie patrzeć na moje statystyki, za niedługo to się zmieni. Ale pamiętam, że miałem bazę na Craftcube i jej nie dokończyłam. Ten odcinek będzie trwać parę godzin.
Żebyście wiedzieli, co ja czytam właśnie. Oj, to by szybciej mi kanał zablokowali. Mogę wam przeczytać taką od mojej koleżanki jedną wiadomość. O ty. No, już przeczytałem. Musicie zrozumieć. Ej, może to będzie moja baza. Byśmy usunęli te skrzynki, nie. Trochę dalej od tego miejsca. Może jeszcze w ogóle się kupi ta luda kupidyna. Ej, mam jeszcze chyba jedną, więc wystawię jeszcze jedną. A właśnie, bo widzieliście te mecka, ja se zbieram na pełnego seta. Nie wychodzę dopóki... Po prostu ja zbieram na seta. Ona hitnęła i dopiero będę zabijać, jak będę mieć już go. Tylko mi seta brakuje, na 300 lat będę sobie brać z kitaliny. Dobra, tutaj gdzieś będzie już baza. Tutaj będzie idealne miejsce. Przy ten zniszczymy. O Boże! Czekajcie sekund, chwilę.
A ja mam dalej VIPa, mam. O, mamy. Tu jest trap, a tu jest... A, wykopałem trochę. Tutaj robię crafting. No, widzę, tutaj będzie... A właśnie, pamiętajcie, że tutaj jest codziennie o 17:17. Żebyście nie zapomnieli, moje misie malutkie. <laughs> Nie wiem, ja mi czasem odkleję. Bo nie mam z nikim gadać. Że nie będzie w ogóle żadnych filmów na kanale, to po prostu oznacza, że będę chory. Bo mnie powoli zaczyna boleć głowa, ja się boję, że ja mam gorączkę. Bo jestem taki chory. Dam w ogóle moją, w ogóle jutro będzie też live ze Craftcube'a. Będzie dużo live'ów ze Craftcube'a. Bo chcę, żeby dostać tylko to mini media.
Tylko o to będę prosić o innych. Ale widzowie, nie mogę nagrać więcej, bo mnie już zaczyna mocno boleć. Więc jak wam się podoba ten odcinek, pa. A i właśnie ja po odcinku dokończę bazę, więc zobaczycie efekt, więc pa. Siema.